Busch PriOn codziennie budzi dom Państwa do życia. Odkryjmy liczne możliwości centralnego sterowania w gospodarstwie domowym. Przeżyjmy wygodę i komfort automatycznie, o każdej porze. Zdefiniujmy wzajemną korelację światła, klimatu, dźwięku, bezpieczeństwa, tworząc własną atmosferę w każdym pomieszczeniu lub w całym domu. Busch PriOn to po prostu najnowocześniejszy system sterowania w gospodarstwie domowym. Busch PriOn myśli, elastycznie podejmując najróżnorodniejsze wymagania zgodnie z indywidualnym stylem życia państwa. Dowiedzmy się czegoś więcej o działaniu Busch PriOn. Liczne są możliwości oświetlenia pomieszczenia, najłatwiej zapalając światło. Jeśli jednak chcą Państwo stworzyć nastrój, to wymaga to licznych źródeł światła i częstego zapalania we wszystkich pomieszczeniach, na wszystkich piętrach. System sterowania Busch PriOn koordynuje proces oświetleniowy z jednego miejsca, w jednej chwili. Do wyboru stoją dwie koncepcje obsługi. Najpierw funkcja podstawowa, czyli bezpośrednie włączanie przełącznikiem. Państwo decydują o tym, czy tylko jedna lampa, czy całe oświetlenie zapalamy lub gasimy jednym ruchem. Obok funkcji podstawowej włącz, wyłącz można oddzielnie wybrać każdą z funkcji dla uzyskania niuansu. Regulacja światła dziennego za pomocą żaluzji. Jak Państwo widzą, kolor się zmienia wraz z wyborem funkcji. Busch PriOn pragnie Państwu jeszcze bardziej ułatwić obsługę. Każdy blok funkcji wyróżniony jest jednym kolorem, który w prawdziwym sensie tego słowa promienieje. Światło jest żółte jak słońce. Sterowanie żaluzją nosi błękit nieba. Klimatyzacja i ogrzewanie noszą ciepły odcień pomarańczy. Nastroje sterujemy fioletem, kolorem sztuki życia.
Ten poranny nastrój czy inną inscenizację mogą Państwo zapisać pod jednym hasłem i w każdym czasie wywoływać przez Busch PriOn jednym ruchem ręki. Ciepło zapewnia przytulność, a każdy człowiek woli inną temperaturę. Busch PriOn umożliwia Państwu osiągnięcie indywidualnego ogrzewania każdego pomieszczenia. Raz programujemy, a żądana temperatura reguluje się samodzielnie. Pozwólmy sobie na odrobinę luksusu dla wszystkich zmysłów. Rozkoszujmy się, odprężmy się. Na przykład w enklawie dobrego samopoczucia spa. Państwo decydują nie tylko o temperaturze, lecz także i o miłym dla oka oświetleniu, o muzyce w tle. Busch PriOn każe Państwu inaczej spojrzeć na swój dom. Pozwala stworzyć atmosferę, tak często, jak Państwo sobie tego życzą. Busch PriOn zapewnia domu Państwa zegar wewnętrzny. Nie tylko można zaprogramować budzik co do minuty, lecz także i ogrzewanie, światło i żaluzje. Od poniedziałku do piątku inaczej niż w weekend. Nocą inaczej niż w dzień. Po prostu centralne sterowanie. Inteligentne sterowanie w gospodarstwie domowym reaguje na mieszkańców i otoczenie. Technologia i wzornictwo to melanż modułów i funkcji stanowiący element indywidualności. Prosimy dokonać wyboru.